Weekend, można sobie spokojnie polajtować. Okolice są bardzo piękne, bo woda, lasek, ptaszki śpiewają i tak dalej. Słuchajcie, ja dzisiaj przychodzę z nietypowymi sprawami. Ktoś powie, znowu wybory, ile można słuchać na temat wyborów, dlaczego znowu o wyborach. Ja powiem wam tak, <laughs> na tym pięknym terenie sobie leżę i co się dowiaduję? Sąd Najwyższy, a dokładnie izba ta, która rozpatruje protesty wyborcze, postanowiła dopuścić ponowne przeliczenie w 13 komisjach, okręgowych komisjach wyborczych głosy, więc ruszyła teraz procedura skierowania takiego wniosku do poszczególnego sądu rejonowego, bo nie Sąd Najwyższy osobiście to robi, tylko zleca sądowi rejonowemu w danej miejscowości lub który znajduje się na terenie tym, gdzie jest Okręgowa Komisja Wyborcza. Sąd rejonowy na wniosek tak zwanej pomocy prawnej dla Sądu Najwyższego zarządza taką kontrolę tych głosów, ponownych głosów. To odbywa się w ten sposób, że te głosy liczą osoby, które są pracownikami sądu lub policji. Także tutaj nikt z zewnątrz, ani członkowie komisji, danej komisji okręgowej, komisji obwodowej, komisji wyborczej nie będą brali udziału w tych ponownym przeliczeniu tego głosu, ale to będą robili pracownicy sądu lub funkcjonariusze policji, którzy od poszczególnego sądu rejonowego dostaną takie zlecenie. Ile to trwa i kiedy możemy się dowiedzieć? Jeżeli powiedzmy dzisiaj o godzinie 15 taka decyzja zapadła, więc podejrzewam, że jutro do godziny 9 poszczególne sądy rejonowe lub wydziały zamiejscowe Sądu Okręgowego dostaną taką informację, że Sąd Najwyższy prosi o pomoc prawną w celu przeliczenia głosów w danych okręgowych komisjach wyborczych. I rusza procedura. Ta procedura nie może trwać dłużej jak 48 godzin. Także mam nadzieję, że już po weekendzie, czyli wtorek, środa, poznamy informację, Sądu Najwyższego, jaka jest decyzja, jeżeli chodzi o te 13 komisji wyborczych i jaka jest w ogóle decyzja, jeżeli chodzi o te protesty, które wpłynęły do Sądu Najwyższego. Z tego co ja wiem, do Sądu Najwyższego, czekajcie, bo mi światło pada na oczy. Z tego co ja wiem, do Sądu Najwyższego, do tej izby wpłynęło w tej chwili około 98 protestów związanych z wyborami. Także no tutaj na te 98% skarg 8 zostało automatycznie odrzucone, bo po prostu chodziło tam o takie no, mało znaczące rzeczy, które nie miały wpływu bezpośrednio na głosowanie, czyli któryś tam z członków komisji miał czerwone kolory, któryś tam z członków komisji sugerował używania długopisów na terenie obwodowej komisji wyborczej, więc Sąd Najwyższy powiedział, że to są bzdety, które nie mają wpływu bezpośrednio na oddanie głosu, nie mają wpływu na ważność wyborów, ale też się znalazły, podejrzewam, takie protesty, które jednak dały do myślenia sądowi i postanowił w 13 okręgowych komisjach wyborczych przeprowadzić ponowne liczenie głosów z wyborów. Powiem wam szczerze, byłem szefem obwodowej komisji wyborczej, czyli przewodniczącym komisji wyborczej. Byłem jego zastępcą, byłem członkiem komisji, byłem obserwatorem, byłem mężem zaufania, byłem no różne funkcje pełniłem w komisjach wyborczych, ale takich jaj jak przy tych wyborach jeszcze nie pamiętam. Z tego mi pamięć, o ile mi pamięć nie myli, nie było liczenia ponownych głosów ani w wyborach prezydenckich, czy przy wyborze Wałęsy, Kwaśniewskiego, Komorowskiego, Kaczyńskiego, Dudy. Nie było liczenia. Do wyborów parlamentarnych i do wyborów europarlamentarnych też było liczenia głosów. Są to pierwsze wybory, w których Sąd Najwyższy, a dokładnie ta izba, tak zwana neoizba, czyli izba nie przez wszystkich uznawana, jednak postanowiła Te 13 obwodowych komisji wyborczych sprawdzić, jeszcze raz przeliczyć głosy. Jeżeli będziemy mieli tylko jakieś informacje bliższe, będziemy wiedzieli, jakie są wyniki, jakie są decyzje, no, mam nadzieję, że dotrę do tych sądów okręgowych, rejonowych, które mają bezpośrednio od Sądu Najwyższego polecenie przeprowadzenia tych ponownego przeliczenia tych głosów. Może od nich będę miał jakieś informacje, to niezwłocznie na moich social mediach Was poinformuję. Poinformuję też w odpowiednim filmiku live, gdzie będą dokumenty, będą informacje na ten temat. Powiem tak, te wybory się zaczynają robić bardzo ciekawe i bardzo interesujące. Bo najpierw się mówiło, że są przewałki. Dlaczego nie przerwano głosowania w niedzielę, kiedy docierały pierwsze informacje do Państwowej Komisji Wyborczej i Krajowego Biura Wyborczego? Dlaczego nie przerwano wtedy momentu głosowania i nie zaczęto wtedy sprawdzać? Później były zarzuty, że dlaczego Państwowa Komisja Wyborcza nic nie mówi. Potem Państwowa Komisja Wyborcza postanowiła się słowami pana mecenasa Kalisza się będą jednak spotykali, będą rozmawiali na ten temat. Później szef Państwowej Komisji Wyborczej mówi, że nie będzie formalnego posiedzenia, tylko takie spotkanie towarzyskie i pomyślał, co zrobić. Później wydają komunikat, że jednak to jest coś tam na rzeczy, ale to nie oni mogą, to może to Sąd Najwyższy. Później Sąd Najwyższy wydaje dwa komunikaty. Pierwszy komunikat, że procedura ruszyła, że do 16 czerwca jest czas przysyłania protestów. Później daje drugi komunikat Sąd Najwyższy, że ileś tam protestów wpłynęło, że procedura rozpatrywania tych protestów ruszyła zgodnie z harmonogramem i wytycznymi Sądu Najwyższego i tej Izby. A dzisiaj gruchnęła wiadomość, że jednak sprawdzamy w 13 obwodowych komisjach wyborczych ponownie głosy. I teraz pytanie za 100 punktów. I tu jest najważniejsze. Bo słuchajcie, wczoraj było expose pana premiera Donalda Tuska. W tym samym dniu pan Karol Nawrocki dostał od Państwowej Komisji Wyborczej informację, dokument na papierze, że dostał tyle i tyle głosów, tyle i tyle procent na niego osób głosowało, więc oficjalnie jest wybranym kandydatem, elektem, prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej w następstwie po Andrzeju Dudzie. I teraz pytanie. Jeżeli, zakładam, nie mówię, że tak musi być, ale <laughs> zakładam taką sytuację, że na te 13 komisji, powiedzmy, że część komisji faktycznie się okaże, że ilość głosów na danego kandydata nie jest zgodna z tym, co było w ponownym liczeniu. Czyli powiedzmy, załóżmy, że komisja numer 1 więcej ma pan Trzaskowski, komisja druga ma pan Trzaskowski, komisja trzecia ma pan Nawrocki, komisja czwarta ma pan Nawrocki, komisja piąta ma pan Trzaskowski, komisja szósta ma pan Trzaskowski i tak dalej. Tak, wszystkie te 13 komisji. I w summa summarum powiedzmy, że z tych 13 komisji wychodzi na to, że pan Trzaskowski ma więcej głosów od pana Nawrockiego w ponownym głosowaniu. Co w sumie może wpłynąć na różnicę oddanych głosów, więc zakładam, że powiedzmy dzięki temu pan Trzaskowski uzyska większą ilość głosów w całym kraju jak pan Nawrocki. Co oni wtedy zrobią? I to jest ciekawe, bo tu pan Nawrocki już ma dokument, że słuchajcie, wybrali, <laughs> zostałeś wybrany. Tu każą liczyć ponownie głosy. Powiedzmy, że wyjdzie na to, że Rafał Trzaskowski ma więcej głosów. No co powiedział Nawrockiemu? Ty, oddawaj dokument, bo to jest nieprawda, bo pan Trzaskowski wygrał. Słuchajcie, mam 52 lata, ale takich cyrków przy wyborach jak w tym roku, to ich cholery nie przeżyłem jeszcze i naprawdę nie wiem, co sądzić o tym, ale mówię wam tak, jak jest. Dobra, nie będę wam zanudzał w tym piękne popołudnie czwartkowe, miłego czwartku, miłego zbliżającego się weekendu. Cyrk pod nazwą Wybory Prezydenta 2025 kontynuujemy. Tym razem na arenę wchodzi Sąd Najwyższy i polecenie kontroli 13 obwodowych komisji wyborczych. Co będzie z tego? Życie pokaże, jutrzejszy dzień pokaże. Po weekendzie będzie wesoło. Trzymajcie się z nad wody, żeby nie być gołosłowny, ale z nad wody. Na relaksie. Andrzej Dariusz Woszczyński, Głos News, Wojownik. Trzymajcie się. <laughs> Jest wesoło.